Cześć, z tej strony Piotrek, przejdźmy do kolejnego zadania z serii Ostatnia prosta ósmoklasisty i jak już widzisz, będzie to zadanie z geometrii, ponieważ tu rozrysowałem szereg rysunków. Zobaczmy, jaka jest treść tego zadania. W wazonie w kształcie graniastosłupa prawidłowego czworokątnego obwód podstawy jest równy 60 cm, a obwód ściany bocznej wynosi 90 cm. Ile litrów wody może maksymalnie zmieścić się w tym wazonie? Dobrze, czyli rozrysowałem tak. Tutaj szkic tego graniastosłupa i jeszcze tutaj przedstawiłem podstawę, tak? Czyli tutaj tą ścianę i ścianę boczną, czyli przykładowo tutaj tę ścianę. I tak, zobacz. Generalnie tak, musimy policzyć, ile litrów wody maksymalnie zmieści się w tym wazonie, czyli jakbyśmy nalali tutaj pod przysłowiowy korek, czyli ta objętość to będzie równa objętości tego graniastosłupa, tak? No i pamiętamy o przeliczniku, 1 litr to jest 1 decymetr sześcienny, wykorzystamy to później. I tak, jak policzymy objętość tego graniastosłupa prawidłowego czworokątnego? Zobacz, objętość to będzie tak, pole podstawy, tak, razy wysokość. Pole podstawy, no to pole tej ściany bocznej, czyli pole kwadratu, tak, no bo w graniastosłupie prawidłowym czworokątnym podstawę stanowi kwadrat, tak? A wysokość, no to będzie ta długość tej jednej z krawędzi bocznych, tak? To jest jednocześnie wysokość, czyli tutaj ta krawędź boczna w tej ścianie bocznej, ta o ta tutaj, tak? To będzie równa wysokości tego graniastosłupa. No dobrze, no i mamy podane tutaj obwody. Tutaj podstawy i tutaj ściany bocznej, czyli my wyliczymy tutaj długość tutaj krawędzi podstawy, krawędzi tego kwadratu, tak? I tutaj wyliczymy potem długość tej krawędzi bocznej tego graniastosłupa, tak? Bo tutaj to A to jest to same co tutaj w tej podstawie, tak? No dobrze, czyli tak, wiemy, że objętość kwadratu liczymy jako 4 razy długość boku tego kwadratu, tak? No i możemy przyrównać, że to jest 60 cm, zgodnie tutaj z danymi w zadaniu, tak? No dobrze, czyli licząc A, dzielimy obustronnie przez 4 i długość tutaj boku tego kwadratu w podstawie to jest 15 cm. Proste. Teraz ściana boczna, czyli ona jest prostokątem, czyli obwód to będzie 2 razy długość jednego boku dodać 2 razy długość drugiego boku i to się równa, zgodnie tutaj z zadaniem, 90 cm, tak? No ale A to jest to samo A i to samo A, tak? Czyli tutaj jest ta krawędź wspólna tych ścian, tak? Czyli podstawiamy z tego wyliczenia 2 razy 15 cm mamy tutaj, no i plus 2b, tak, to się równa 90 cm. Czyli mamy 2 razy 15 to będzie 30 cm plus 2 razy b to się równa 90 cm. Obustronnie odejmujemy 30 cm, czyli 2 razy b to będzie 60 cm. No i podzielmy obustronnie przez 2, przez ten współczynnik 3b. Ta długość tej krawędzi B to jest 30 cm. No i oczywiście wiemy tak, że B to się równa H, czyli H, wysokość tego graniastosłupa to jest po prostu 30 cm, tak? No dobrze. No i wiemy tak, że generalnie licząc objętość, że bo musimy podać tą objętość w litrach, czyli 1 litr to jest 1 decymetr sześcienny. No to w takim razie tak, przemnóżmy tą objętość już od razu w decymetrach sześciennych, tak? Czyli tak, pamiętamy, że 1 decymetr to jest 10 centymetrów, tak? Czyli 15 centymetrów to będzie 1,5 decymetra, tak? A 30 centymetrów to będą 3 decymetry, tak? No i od razu tu możemy podstawić, tak, pole, tutaj pole podstawy, czyli pole kwadratu, no to będzie 1,5, tak, decymetra do kwadratu, tak, pole kwadratu i razy wysokość, czyli 3 decymetry razy 3 decymetry, tak, i to się równa, przeliczmy to, tak, 1,5 razy 1,5 to będzie 2,25, czyli decymetrów kwadratowych razy 3 decymetry i to się równa tak, 2,25 razy 3 to będzie 6,75, czyli wyjdzie nam 6,75 decymetra sześciennego oczywiście, tak, bo to już jest objętość. No i wiemy, że 1 decymetr sześcienny to się równa 1 litr, czyli wyjdzie nam 6,75 litra, tak? I to jest odpowiedź na to zadanie, tak? 6,75 litra, 6,75 litra, inaczej patrząc, tak? Koniec zadania, życzę Ci mistrzowskiego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku serii.